I przejście. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa,
Jesteśmy w Centrum Wychowania Estetycznego imienia Wiktorii Kubisz w Bielsku-Białej. Dwa razy w tygodniu spotykają się tutaj uczestniczki zajęć grupy tańca współczesnego Art Dance Senior.
Anna Marynowska.
Julia Walusiak. Julia Szymańska.
Alicja Kapustka.
Miriam Delinger.
Dorota Kupka.
Joanna Kristek. Klaudia Gryboś.
Martyna Kubik. Magdalena Jakubiec. Paulina Posłuszny.
sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery.
Agnieszka Marynowska.
Marta Nożka.
Aleksandra Kowalczuk.
Kasia Rogula.
Agnieszka Kucharska.
Najnowsze przedstawienie grupy prowadzonej przez Elżbietę Barwicką-Pichetę to Terra Incognita, spektakl nagradzany w wielu ogólnopolskich konkursach.
Jest to statuetka, którą otrzymałyśmy na festiwalu ogólnopolskim w Katowicach Power Dance. Jest to statuetka bardzo ważna dla nas, dlatego że byliśmy na tych festiwalu, już byliśmy któryś z kolei raz. To jest statuetka też ważna dlatego, że to jest chyba festiwal ostatni w tym roku, w którym brałyśmy udział. Dlatego też fajne to jest taki jakby taki finał naszych zmagań w, z tańcem i z tą choreografią. Myślę, że zatańczyłyśmy na tym festiwalu dobrze i podsumowałyśmy tą pracę, jaką wykonałyśmy przez ten cały rok.
Dziewczyny w, na Power Dance w Katowicach wygrały pierwsze miejsce, zdobyły pierwsze miejsce, ale to nie tylko ten jeden sukces, jest to również sukces indywidualny jednej z uczestniczek, Julii Walusiak. Julia zdobyła, e, zdobyła statuetkę i nagrodę e, za osobowość e, festiwalu, czyli za najlepszą tancerkę z festiwalu. Zresztą jest to sprawiedliwe, chociaż dla mnie każda z nich jest najlepszą tancerką festiwalu.
Jest to statuetka za wyróżnienie na dziesiątym Międzynarodowym Festiwalu o Laur Rzecha w Rzeszowie. I mamy bardzo dobre wspomnienia w sumie związane z tym festiwalem, gdyż był to festiwal o bardzo wysokim poziomie, było dużo zespołów o poziomie światowym, gdyż z tego, co się orientuję, jeden zespół teraz jest wicemistrzami Europy, więc w sumie wyróżnienie przy takim zespole jest bardzo dużym sukcesem według mnie.
Ta statuetka została zdobyta w Bełchatowie na piątych ogólnopolskich spotkaniach tanecznych Power Dance. No i zajęłyśmy Grand Prix właśnie.
Z naszym układem Terra Incognita, czyli naszym najnowszym układem. W sumie konkurencja była bardzo duża, dlatego byliśmy bardzo zadowolone z tego, że udało się osiągnąć Grand Prix. Byliśmy zadowolone też dlatego, że czułyśmy, że ten układ zatańczyłyśmy bardzo dobrze. Czułyśmy się bardzo dobrze tańcząc po prostu ten układ. I też jury przyznało, że doceniło nas za technikę, ale także za budowanie dramaturgii i za wyraz artystyczny. Tutaj pokazujemy właśnie ziemię niczyją, czyli też historię rozbitków, którzy znajdują się w trudnej sytuacji, dramatycznej sytuacji. Pokazujemy wpływ przyrody na człowieka i to, jak po prostu zmieniają się nasze losy podczas życia.
Znaczy ziemię niczyją można zinterpretować na różne, dwojako można zinterpretować, w sumie wiele, wieloznaczne jest to stwierdzenie, bo dla każdego ziemia niczyja może być, nie wiem, wejście w nowy etap życia, dla nas to może być nawet wejście choćby w tą nową choreografię, którą musimy dopiero opanować, wczucie w role wszystkie nasze, nowe miejsca, w których tańczymy, które musimy poznać, nowe sceny. Można po prostu to róż-, różnorako zinterpretować, moim zdaniem przynajmniej.
Przede wszystkim, jeśli chodzi o naszą choreografię, to, to jest nie tylko też historia opowiedziana przez nas jako tancerki, ale także pewnego rodzaju um, um, protest, może, może też taka opowieść e, o naszej placówce, e, czyli o placówce, która dała nam e, no, możliwość jakby rozwoju. E, I e, myślę, że to, co pokazujemy w tańcu, e, jest odzwierciedleniem tego, co czujemy w środku.
Zespół Art Dance Senior powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku i od samego początku dbałam o to, aby repertuar dla młodych tancerek związany był głównie z interpretacją muzyki poważnej, ponieważ uważam, że głównym celem, i wych-, znaczy tylko przez sztukę można wychować młodego człowieka, ukształtować jego prawidłowe nawyki, jego osobowość.
No to jest różnie oczywiście. Są takie choreografie, które powstają stosunkowo y, szybko, do dwóch miesięcy. Są takie, nad którymi rzeczywiście dużo pracujemy. To wszystko, znaczy wiele jest czynników, które na to wpływają. Oczywiście dyspozycja zespołu, dyspozycja moja, pewne pomysły. Czasami jest to taki pomysł szybki, czasami niestety buduje się go dość długo, rośnie, rozwija się jak mały kwiat, żeby coś powstało interesującego. Czasami, czasami jest to jakiś impuls i nagle coś powstaje. Czasami dziewczyny mnie inspirują, bo przyznam się, że właśnie głównie cieszę się, kiedy jest ten, ta interakcja między dziewczynami a mną, kiedy one mnie inspirują, kiedy one same czasami e, tworzą też, współtworzą ze mną. E, najbardziej uwielbiam, najbardziej uwielbiam zajęcia z wami, kiedy możecie, inter, możecie improwizować, kiedy tworzycie czasami tak świetne rzeczy, że stwierdzam, że nawet najlepszy profesjonalista nie ma takiej świeżości i takich możliwości. I za to je bardzo kocham.